Cześć, Kuba z tej strony. Dzięki wielkie za wszelkie komentarze pod ostatnim filmem. Mam nadzieję, że więcej filmów wkrótce już nadciąga. A dzisiaj chciałbym Wam pokazać, od czego warto zacząć dzień. W bardzo domowych warunkach będziemy potrzebowali pojemnika, sitka, czegoś do krojenia, deseczki, wyciskarki za 15-20 zł. Powiem Wam, z czego warto skorzystać i dlaczego. Przede wszystkim po całej nocy oczywiście nie jedzenia, nie picia, nasz organizm jest głodny tego, żeby się nawodnić, a przy okazji dostarczyć mnóstwo składników mineralnych, witamin, antyoksydantów. Oczywiście w zależności od tego, jakie mamy okno żywieniowe, czy chcemy zjeść, wprowadzić do naszego systemu składniki odżywcze od razu rano, czy na przykład zaczynamy nasze okno żywieniowe od 15, no to to już zależy tylko i wyłącznie od Was, kiedy zaczynamy spożywać różne produkty. Tę opcję, czyli mówimy tutaj generalnie o owocach, najlepiej również dostarczyć sobie w formie soku zaraz po treningu, zaraz po aktywności fizycznej, z tego samego względu, żeby się super nawodnić, uzupełnić zapasy glikogenu mięśniowego, dostarczyć składników mineralnych, witamin. To jest po prostu, słuchajcie, podstawa absolutna. Nie sugerujmy się tym, że mamy z jednej strony 1000 reklam odnośnie białka, aminokwasów. To jest mit, ale o tym nagram osobny zupełnie film. Także co w domowych warunkach najlepiej tutaj sobie zjeść, wypić? Mam tu pomarańcze, od tego zacznę dzisiaj mój dzień. Tak naprawdę zacząłem dzień po prostu od ciepłej wody z cytryną, ale to było takie po prostu, żeby pobudzić delikatnie metabolizm, co zalecam oczywiście każdej osobie, ale jeżeli chodzi czysto o jedzonko, o picie, to zaczynam od pomarańczy. Można oczywiście też użyć arbuza lub bardziej w gęstej formie możemy jabłka po prostu zmielić, jeżeli mamy blender. Z takich jeszcze owoców grejpfruty możemy sobie załatwić. I wszystko, co nam fajnie się wyciśnie i przecedzi przez siteczko. A jeżeli chodzi o arbuzy, to polecam przekroić w kosteczki, po prostu wyjąć łatwo i przecedzić przez sitko. Dobra, to co, zaczynamy, będziemy kroić pomarańcze. I je najzwyczajniej w świecie wyciskać. Także nie potrzebujemy żadnej wyciskarki za mniejsze lub większe pieniądze, żeby zacząć po prostu zdrowo się odżywiać i korzystać z soku.
Oczywiście warto tu też wspomnieć, że to, ile składników odżywczych się wchłonie do naszego organizmu, zależy od jakości i od tego, jak dbamy o nasze jelita, o nasz cały układ pokarmowy. Dlatego warto po prostu ten temat znać. O tym też nagram, mam nadzieję, dosyć, dosyć szybko jakiś materiał. Wszelkie pytania, jeżeli jakieś macie, zawsze, zawsze pamiętajcie, możecie pisać, a ja zawsze znajdę minutkę, dwie lub trzy, żeby odpisać lub nagrać wiadomość głosową, czy cokolwiek. Dobra, jeszcze chwilkę wyciśniemy troszeczkę przy pomocy łyżki mniejszej lub większej. I generalnie mówi się takie dwie wskazówki, jeżeli chodzi o soki. Mówi się, że najlepiej wypić świeżo wyciśnięty sok i jest w tym bardzo dużo racji, ale jeżeli ktoś akurat ma w danym dniu pracę lub wyjazd jakiś, to warto też sobie ten sok zapakować po prostu i lepiej go wypić 2 godziny po przyrządzeniu niż wcale. Także to wszystko zależy i każda opcja będzie ok, ale najlepsza będzie oczywiście na świeżo. Kolejną sprawą jest też łączenie soków. Nie warto na przykład łączyć teraz pomarańczy z arbuzem, z tego względu, że tutaj są inne enzymy i najlepiej po prostu solo soki robić. Szczególnie jeżeli chodzi o arbuza, melona. Natomiast możemy połączyć pomarańcze z innymi cytrusami lub z jabłkiem albo ziołami, ale tutaj już potrzebujemy oczywiście innych przyrządów w tym celu. Jeżeli chodzi o domowe wyciskanie, no to głównie tutaj pomarańcze, możemy dodać grejpfruta, jakieś inne cytrusy. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że zaczniecie korzystać z tych darów natury. Ja wypijam i lecę na spacerek, także trzymajcie się. Dzięki za wszystkie komentarze jeszcze raz i piszcie, pytajcie cokolwiek. Miłego dnia.